No, pierwsze branie dzisiaj, zobaczymy, co to będzie. Jaki okoń. Testuję właśnie nowe e, haczyki offsetowe, które kupiłem, klubowe. dwanaście zero i oczywiście klubowe żebrowane kołopyta piętnaście centymetrów. Skubany cały czas tam odlicza ten okoń. To jest najgorsze miejsce wodospad. Najszybciej tutaj siada, można powiedzieć, chociaż nie zawsze. Ale takie miejsce tak zwane pewne, chociaż tutaj na każdym spocie wyciągam unikaty. Zobaczymy.
Życiówka jest dwieście jeden zero trzydzieści chyba siedem z dwunastego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Uuu. Medalowy albo unikatowy. Przez wodospad i słyszę, kiedy hamulec się odpala, nie? Masakra. Może uda się troszeczkę od tego wodospadu odpłynąć. Okoń pocisnął na prawą stronę. No tak. Charakterystyczne luzowanie żyłki, wykładanie się, to znaczy to jest medal albo unikat. Uuu. Ładnie. Czy będzie to... Ciężko wagę określić, zobaczymy tutaj. Niestety nie jesteśmy w stanie ocenić. Na pewno medal albo unikat, to tylko tyle wiadomo. Wiadomo również, że na aktywnym spocie jest jeden medal, jeden unikat do wyjęcia. Bez kitu przez wodospad i nie słyszę, kiedy hamulec się włącza, nie? Masakra. Nie mogę go na razie ruszyć, skubaniutki. Ach. No, chociaż kilka metrów, dobre i to. No, zobaczymy. Branie było chyba osiemnasta jedenaście. Tu w siatce chyba dwie sztuki zwykłe siedzą. Znaczy młode. Czyżby ciągniemy teraz mamuśkę? No, zobaczymy. Uuu. Się, kurczę, rozszala nam ten okoń. Zamiast się przybliżać, to się oddala, nie? Cały czas.
Przeklęty wodospad. Jemy. Znowu troszkę udało się go podciągnąć. Nie za wiele. Ale on ma parę. Niesamowitą. Uuu. Z pięćdziesięciu kurczę jeden metrów go było kapitalnie widać. A co dopiero z bliska. Klubowe żebrowane kopyto i klubowy e, haczyk offsetowy dwanaście zero. Na razie jedynie w stanie wyciągnąłem to dwa młode okonie, które e, mam w siatce. I to będzie pierwszy medal albo, albo pierwszy unikat. No, walka trwa, dobre kilka minut trwa. Po kilka procent zjechał mi wędki i kołowrotka. dwa i trzy. W zasadzie liczyć trzy i cztery. trzy na wędce i cztery procent na kołowrotku, nie? Chociaż i tak to jak zarzucamy, to on od razu na dziewięćdziesiąt dziewięć. No już jest blisko dwadzieścia metrów. No przez ten wodospad nawet hamulca nie słyszę, także... Uuu, ładny! On ładny on jest. Zobaczmy. dwieście jeden kilo i czterysta dziewięćdziesiąt pięć gramów. No pięknie. Modyfikatory, bonus za klubowy haczyk offsetowy i, klub, i klubowe żebrowane kopyto, nie? I to jest, słuchajcie, mój czwarty okoń powyżej dwustu kilogramów. Pięknie.
Odsuniemy się od wodospadu, postawię marker. Jeszcze jeden screen. Dobra, do siaty. Elegancko. Najgorzej jest to, że tutaj yy, wziąłem tą motorówkę, bo Sagita, bo jest najszybsza motorówka, ale łowienie z niej to jest masakra oczywiście, bo nie stoimy na dziobie, tylko w środku. To jest jej największa wada. A tak poza tym jest zwrotna, szybka, no i oczywiście brak możliwości yy, yy, łowienia na kilka wędek yy, z łodzi, prawda? Zobaczymy. To jest prognoza deszczowa na pewno. Hmm. osiemnasta jedenaście, zaraz jeszcze sprawdzimy dokładnie. Eee, dwanaście zero to na pewno było. No mi ewidentnie te haczyki dwanaście zero, czy teraz ten klubowy, czy zwykłe, no siadają największe okonie i kapitalnie. Aha, to na pewno będzie rain, czyli deszczyk. Jeszcze się upewnię. No pięknie, pięknie, po prostu rewelacja. Mój czwarty okoń powyżej dwustu kilogramów. O, coś niesamowitego. Co chciałem zrobić? E, pogoda, rain? Tak jest, deszczyk, dobra. Zapiszemy klip wideo. E, ostatnie pięć minut, niech będzie na razie. Ostatnie piętnaście daj minut, o. Czyli tak jak zapisałem. Więc słuchajcie, mój czwarty okoń e, powyżej dwustu kilogramów, e, dwieście dwa przecinek trzy centymetra długość, waga dwieście jeden kilo i czterysta dziewięćdziesiąt pięć gram. Pięknie, czwarty okoń, dwieście plus, trzy na spinningu, jeden na castingu. Rewelacja, coś pięknego. Piękny okoń, dwieście jeden kilogramów i czterysta dziewięćdziesiąt pięć gram. Mój czwarty do kolekcji. Coś pięknego. Także dajcie znać, jak tutaj e, słychać mnie na nowych słuchawkach. Mam nadzieję, że wam się podobało. Walka również była epicka. E, weekend raczej prawdopodobnie będzie live'ik, może jutro, być mo-, albo w niedzielę. Jeśli nie wyjedziemy, to jutro, także bardzo proszę, napiszcie tutaj e, komentarz, to o co prosiłem.
Kto jest nowy, to zapraszam do zasubskrybowania kanału oraz jeśli się podoba content, na mojego Discorda, link jest w opisie i bardzo proszę, zostawcie łapeczkę do góry, będę bardzo wdzięczny. Mam nadzieję, że się e, filmik podobał. Trzymajcie się i do usłyszenia. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.